Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na Twoje życie. Mocna rozmowa.
Przy mikrofonie Aneta Pieńkowska, witam w Mocnej Rozmowie. Naszym gościem Mateusz Tyczyński w nowej roli w tej kadencji, przewodniczący Rady Miejskiej w Radomiu. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
No właśnie, do przedwczoraj jeszcze wiceprezydent, teraz nowa rola po 10 latach już pracy w samorządzie. Zostaje pan wybrany na przewodniczącego Rady Miejskiej. Czym dla pana jest ta nominacja?
Znaczy na pewno jest to duży zaszczyt, tak, bo Rada Miejska 200-tysięcznego miasta, drugiego największego na Mazowszu, mojego rodzinnego miasta, więc ogromny zaszczyt i jednocześnie odpowiedzialność, no bo uzyskałem poparcie radnych, którzy wchodzili w skład Radomskiego Paktu Samorządowego Radosława Witkowskiego, a więc uzyskałem poparcie nie tylko Koalicji Obywatelskiej, ale też PSL-u, SLD, Polski 2050 czy Bezpartyjnych Radomian, a to oznacza, że tak naprawdę cała ta demokratyczna strona sceny politycznej uznała, że będę najlepszą osobą, żeby poprowadzić przez najbliższe 5 lat Radę Miejską. Także ogromna satysfakcja, ogromny uśmiech na twarzy i odpowiedzialność, natomiast też ogromne wyzwanie.
Jak pan dobrze wie, bo przecież uczestniczył pan w tych sesjach Rady Miasta, że są to często dyskusje trudne, często burzliwe. Jaki ma pan pomysł na to, żeby pokierować tak tymi posiedzeniami Rady Miejskiej, żeby było merytorycznie i żeby no, te decyzje były podejmowane no, uczciwymi głosowaniami?
Już wczoraj mówiłem radnym, że nie będę ograniczał swobody dyskusji. Tak długo jak ta dyskusja będzie mieściła się w ramach takich cywilizowanych i dobrego smaku, bo no powiedzmy sobie szczerze, w poprzedniej kadencji różnie z tym bywało. Więc na pewno nie będę bał się sięgać po środki porządkowe, ale przede wszystkim będę chciał z radnymi prowadzić dialog. Będę chciał współpracować absolutnie z każdym, kto chce pracować dla dobra Radomia, natomiast Rada Miejska nie może być miejscem, gdzie toczy się tak naprawdę jałowe spory. Rada Miejska ma być miejscem, gdzie pracujemy nad dobrymi rozwiązaniami dla miasta, ale żeby to robić, też ciężar pracy trzeba przenieść na komisję, bo przez ostatnie dwie kadencje, szczególnie w ostatniej kadencji, komisje Rady Miejskiej, które powinny wypracowywać stanowisko i później przenosić te ustalenia na już sesję Rady, one właściwie w dużej części praktycznie nie pracowały.
No i wczoraj pierwsza fala krytyki, jeśli chodzi o nowe komisje, bo przewodniczącymi komisji zostali właśnie przedstawiciele Paktu Samorządowego Radosława Witkowskiego. Nie ma tam wśród przewodniczących radnych Prawa i Sprawiedliwości. No i z jednej strony mają o to pretensje, informują o tym w mediach społecznościowych. Wczoraj na sesji Rady Miejskiej też o tym mówili. Dlaczego tak się dzieje, że prezydent i cały pakt mówił o współpracy, a przy podziale komisji dajemy tylko swoim?
Współpraca nie oznacza tego, że będziemy tak naprawdę grać pod dyktando Prawa i Sprawiedliwości. Współpraca oznacza, że dajemy sobie wzajemnie, mam nadzieję, kredyt zaufania, natomiast jeśli chodzi o tą drogę, że w prezydium i szefami komisji są przedstawiciele tej strony, która wygrała, zdecydowało Prawo i Sprawiedliwość, które tak właśnie prowadziło w Radomiu politykę. Weszli na tą drogę, ta droga wydawała im się jasna, świetlista i wygodna i dzisiaj, jeśli ona się robi wyboista i ciemna, to muszą nadal nią iść.
To jest odbijanie piłeczki trochę?
To nie jest odbijanie piłeczki, to jest pokazanie, że nie boimy się wziąć odpowiedzialności za miasto, to jest pokazanie, że to nie jest tak, że Prawo i Sprawiedliwość będzie tą wyciągniętą do współpracy rękę kąsać i okładać z każdej strony, a my będziemy się uśmiechać. To jest pokazanie, że najbliższa kadencja to ma być skupienie przede wszystkim nie na partykularnych interesach, że ten radny chce zostać przewodniczącym, a ten radny chce czegoś innego, tylko skupieniem na tym, żeby pracować dla miasta. Jeśli się okaże w toku kadencji, że ta współpraca jest naprawdę merytoryczna, że jest naprawdę dobra, że rozmawiamy na cywilizowanym poziomie, to pewnie będzie można usiąść i rozmawiać o innych rozwiązaniach. Natomiast już wczorajsza sesja pokazała, że radni Prawa i Sprawiedliwości nastawieni są głównie na polityczny teatr i na to, żeby pokazywać się wyborcom, a nie na to, żeby pracować. Jeśli tak, to każdy według własnych narzędzi, które zdobył w wyborach, może to robić, natomiast my skupimy się na pracy dla miasta.
Panie przewodniczący, no wczoraj ta sesja pokazała, że prezydent Radosław Witkowski ma większość w Radzie Miejskiej, że no jest szansa na to, żeby przegłosowywać, żeby nie były blokowane te propozycje, które składa prezydent. Pytanie o to, co wczoraj się wydarzyło, bo pierwsze głosowanie dotyczące zaciągnięcia pożyczki na to, żeby spłacić zobowiązania, też wywołała falę krytyki, jeśli chodzi o drugą stronę. Radni Prawa i Sprawiedliwości w internecie bombardują tą decyzję, że to na pierwszej sesji Rady Miejskiej podejmowana jest uchwała o zadłużaniu miasta.
I teraz słowo wyjaśnienia dla słuchaczy. Te pieniądze były zapisane w budżecie. Ta ustawa przy normalnym funkcjonowaniu, przepraszam, ta uchwała przy normalnym funkcjonowaniu Rady Miejskiej byłaby podjęta już dawno, byłaby podjęta jako uchwała techniczna, bo skoro radni zdecydowali się przyjąć budżet, w którym jest zapisane, że pożyczymy tyle a tyle, to później mówienie, że w ciągu roku, że a nie, nie pożyczymy, to tak jakby w gospodarstwie domowym wszyscy umówili się, że Tyle wydajemy na życie, a za to kupimy coś, co jest nam potrzebne w domu i weźmiemy na to kredyt. A za 2 miesiące mąż powie, nie, ja jednak nie podpiszę tego kredytu, martwcie się wszyscy sami. No to jest niepoważne, to jest po prostu niepoważne, to jest właśnie to, o czym mówię. Robienie polityki kosztem miasta, jeśli decydujemy się na coś, to później nie możemy odwracać się napięcie. Dzisiaj każdy radny Prawa i Sprawiedliwości, który mówi, że go to zaskakuje, że on jest zdziwiony, albo nie czytał budżetu, nie wiedział, nad czym głosuje, albo po prostu kłamie.
Czy jeśli chodzi o tą większość w Radzie Miejskiej, ufa pan, wierzy pan w to, że tak już zostanie? Bo różne też były komentarze. Niektórzy ogłaszali, że po wyborach będą mieć większość w Radzie. Wie pan, jak to wyglądało? Czy ta większość jest stabilna?
Ja powiem tak, ja nie tylko wierzę i ufam w to, że ta większość będzie, ale ja widzę, że jest naprawdę dobra chemia pomiędzy wszystkimi radnymi, którzy tworzą dzisiaj tą większość. To jest taka chemia, połączenie ciężkiej pracy z kampanii wyborczej, wielu godzin rozmów o tym, jak Radom ma wyglądać i takich nawiązanych nici osobistych sympatii. Może nie wszyscy się kochamy, może nie wszyscy jesteśmy przyjaciółmi, ale wszyscy rozumiemy, po co zostaliśmy wybrani i każdy z nas z osobna wie, że osłabienie tej większości byłoby po prostu nieracjonalne, byłoby złe dla Radomia, bo dzisiaj większość w Radzie Miejskiej, prezydent, sejmik, parlament. Ta dobra współpraca, która już się zresztą przekłada na efekty, bo przecież 16 milionów trafiło do Radomia na trasę NS w ostatnich dniach. No, zepsucie tego byłoby tak nieodpowiedzialne, że wyborcy nam tego by nie wybaczyli.
To na koniec jeszcze pana osobista refleksja, bo zamienił pan fotel wiceprezydenta na stanowisko przewodniczącego Rady Miejskiej. Czy nie żal panu, czy już wiadomo, kto zastąpi pana, bo jeżeli chodzi o te działki, za które pan odpowiadał, kultura, sport, też inwestycje, komunikacja, czy już wiadomo, kto przejmie pana obowiązki?
Trudno powiedzieć, że mi żal, na pewno jest to duża zmiana, bo 10 lat w urzędzie niemal, duży wpływ na rzeczywistość, ale ja myślę, że Rada Miejska może mieć ten wpływ na rzeczywistość równie duży, a jej przewodniczący może tak prowadzić jej obrady, żeby Rada naprawdę była ważnym podmiotem wyznaczającym kierunki rozwoju miasta razem z prezydentem. Natomiast to do tego, kto jakie obowiązki w urzędzie obejmie, to jest decyzja prezydenta Radosława Witkowskiego. Rozmawialiśmy, dzieliłem się refleksjami, ale to jest oczywiście decyzja pana prezydenta. Wiem, że państwo dotychczasowi również zastępcy także wyrazili swoje chęci, to czym mogliby się zająć, czym by się chcieli zająć. Ja myślę, że ten podział obowiązków będzie racjonalny i w tych kwestiach, które ja nadzorowałem do tej pory, naprawdę nowi pionowi wiceprezydenci zrobią dobrą robotę.
No to czekamy na ogłoszenie pana prezydenta. Ja za rozmowę bardzo dziękuję. Mateusz Tyczyński, przewodniczący Rady Miejskiej w Radomiu, był dziś gościem Mocnej Rozmowy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Mocna rozmowa.
Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na Twoje życie. Mocna rozmowa.